Dlaczego Dziupla Puszczyka? Bardzo długo myślałam nad tą nazwą. W momencie, kiedy urodził się pomysł na stworzenie marki, która właśnie będzie taka bardziej moją marką osobistą niż ta ślubna, pokazującą jakby głębsze moje przemyślenia i tak dalej. I pierwszy pomysł, na jaki wpadłam, to było to, żeby nazwa była związana z sowami. Sowy są dla mnie naprawdę wyjątkowym stworzeniem. W zasadzie przez całe życie czuję z nimi jakiś taki głęboki związek, można powiedzieć, że jest to moje zwierzę totemiczne. No i tak myślałam, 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 szukałam jakiegoś dobrego, dobrego rozwiązania. Pomyślałam o dziupli, że to miejsce będzie właśnie taką moją dziuplą, gdzie znajdziecie przeróżne moje twory. <laughs> No i później szukałam nazwy jakiejś konkretnej sowy. Co by mi fajnie brzmiało i padło na puszczyka. I w sumie ten puszczyk chyba jest właśnie tą najbliższą mi sową. Generalnie <laughs> zawsze, kiedy słyszę ich puchkiwania, to po prostu jest to dla mnie coś niesamowitego. Także tak, Dziupla Puszczyka, czyli miejsce, gdzie znajdziecie twory wszelakie mnie, czyli <laughs> puszczyka. Dzięki. Zapomniałam powiedzieć o najważniejszym. Szukałam tych nazw po angielsku, bo pierwszy pomysł to było to, żeby zmienić nazwę mojego pierwszego, starego, <laughs> trochę zaśmieconego, zabałaganionego sklepu na Etsy. No i właśnie to poszukiwanie polegało na tym, żeby to brzmiało fajnie po angielsku. Dlatego padło na tego puszczyka, bo właśnie po angielsku najfajniej z tą dziuplą brzmiało mi Tawny Owl. Owl Hollow. Yeah. Także, a później okazało się, że po polsku brzmi to również bardzo, bardzo fajnie.